Witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w edycję rozszerzoną. I w dzisiejszym odcinku będziemy zajmowali się tutaj kradzieżą nowego, a czyli starego obozu.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Nie wiem, czy jeszcze w tym odcinku zajmiemy się także i nowym obozem.
Tak długo jak mnie to nie
Czyli prawo, w lewo, czyli prawo, w lewo, w prawo, w prawo.
Zawsze to samo.
A, no niby się opłaca, ale no zbyt dużo potraciłem.
Może.
Dobra. Prawo, w lewo, prawo, w prawo.
Zachowaj to dla siebie.
A, łuk polowy. Ale jest swoją cenę warty, naprawdę, o wow.
Nie chciałbym być teraz
Bo tam jest 120 chyba bryłek rudy był warty, nie?
Pewnie masz rację. Siebie inni nie powinni.
Czyli za 60 bryłek możemy opylić, nie?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Wiecie co, to by chyba te wszystkie
Tak długo jak mnie to nie do...
Może.
receptury na te potrawki różne bym poskupował.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Czy ja tutaj będę w stanie dojść?
Zawsze gadają.
Czy jest w ogóle jakiś sens, żeby tutaj się skradać?
Lepiej się do tego nie mieszać.
No niby jest jakiś sens.
I musi być jednak ziarno prawdy.
Muszę się nad tym zastanowić. Oj, dobra, przepraszam was, wiem, że miałem nie wypuszczać kota na wizji. Ale musicie mi ten wybaczyć.
Czemu się tak skradasz?
Ludzie zawsze gadają.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Już pękł.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Lepiej się do tego nie...
A, dobra, jak jeden pękł, to tam nie ma problemu. Popatrzcie, chleb smażony, ile bryłek rudy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
No tutaj akurat może się na tym nie wzbogaca, ale jakieś tam...
Nie chciałbym być teraz w jego
To się chyba nigdy nie...
Dzień dobry.
skórze.
Hej, ty! Co ty wyprawiasz? Jak...
Ludzie zawsze gadają.
Aha. <laughs> Od Grahama tutaj nie potrzebujemy mapy. To ten kopacz będzie jakiś... Okej, dobra, no to robimy zapiskę. Ciekawe, ile nam rudy wpadnie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Hej, ty!
Kto mnie zauważył? Ty mnie zauważasz, tak? Ty też. Szkoda, szkoda. Cały czas jeszcze tutaj patrzę za nikami, nie? Przede wszystkim jeżeli znajdę właśnie tych włóczęgów, to będziemy mieli tą misję z szwalnią załatwioną. I także chciałbym znaleźć Bloodwyna i mu odmówić zapłaty, żeby w końcu uaktywnić te zadania, o które strasznie mi tak marudziliście, że Wiśnia przegapiłeś tyle, tyle i tyle
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
zadań.
Zawsze to samo.
Okej.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Że
To się już więcej nie powtórzy.
Także mi pisaliście. Nie siadaj na tym.
Przy obcych.
Że on tutaj, Diego, ma chyba ze 100 bryłek rudy. Pamiętam, pamiętam.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Czyli w prawo, w lewo, w lewo, w prawo, w prawo, w lewo. Czyli w lewo, w prawo, w prawo, w lewo, w lewo, w lewo.
Lepiej się w nic nie
Nawet więcej niż 100 bryłek. Wow, bryłki rudy. <laughs> Mogę sobie zrobić ten, zapisać ile bym miał.
Musisz uważać na to, co mówisz.
A jeszcze wytrychy. Naprawdę się opłaciło. Dziękuję ogólnie za radę. Dziękuję, że mi ją napisaliście. Tak jak powiedziałem, piszcie mi rady. To, że nagrywam do przodu, nie znaczy, że ja w ogóle z nich... Znaczy, że w ogóle z tych rad nie skorzystam, nie?
Czekaj. Może.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
No nie wiem, czy tam coś jest, dlatego zaryzykuję. Wiecie, co, no rady, które pisaliście mi w pierwszym odcinku, wykorzystuję teraz nawet, nie?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
To nie było.
Dobra. W lewo, w prawo, w lewo, w lewo, w prawo, w lewo, w lewo,
To nie mój problem.
Tylko zachowaj to dla siebie i mnie to nie dotyczy.
w lewo, w prawo.
To się skończyło już dawno.
No tutaj trochę tak nieopłacalnie, co?
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Jeśli
Dobra,
obcych.
myślisz, że...
wczytywać nie będę, bo sensu nie mam.
Pewnie to się skończyło już dawno temu.
Sensu to nie mam.
Od razu wiedziałem.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Kurde, ale z drugiej strony, gdybym to zrobił wcześniej,
Pewnie masz rację.
to takie zadanie w wolej kopalni miałbym zaliczone od razu, nie?
Myślałem, że to się skończyło już dawno W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To się chyba...
Dobra. I tutaj jest skrzynka.
Czekaj.
Mam już dość tej
Myślałem, że to się skończyło już
Ale
paplaniny.
dawno temu.
podpatrzę, że nawet w ciągu dnia. <laughs> Tych skradanie miałem się chyba opłaci od razu.
To się...
Zamosie wytrych.
Ludzie zawsze gadają.
W lewo, w prawo, w prawo. Czyli w lewo i 3 razy w prawo, tak?
W tej historii musi być jednak ziarno.
No, niby się opłaca, ale wczytamy sobie.
Czekaj.
Myślałem, że to się...
Wiecie, każdą skrzynkę się opłaca otwierać, ale jeżeli jest zbyt dużo strat
Myślałem, że to się skończyło już dawno
Nie
wytrychów, to...
temu.
chciałbym być teraz
Nigdy się nie nauczą.
A chyba miałem coś 200 bryłek rudy?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Coś w tym stylu. Ile teraz mam?
To się już więcej nie powtórzy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Gdzie masz tutaj bryłki? Pokaż mi mój bezimienny.
Nie powinieneś wierzyć.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ale to chyba powinno być u samej góry, co?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
1100 już mam!
Mam już dość tej paplaniny. Lepiej się do tego nie mieszać.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
O jacie, o jacie.
Ludzie zawsze gadają.
Czego tu szukałeś?
<laughs> Niczego, niczego tutaj nie szukałem tak naprawdę. <laughs> Dobra, grafo.
Może.
Czy masz w ogóle jeszcze coś do powiedzenia?
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Niektórzy nigdy się nie
A, bo...
Tak
nauczą.
Dobra, nieważne. Z ciebie olewam. Idziemy po prostu sobie dalej.
Mam już dość tej paplaniny.
Tutaj was jest zbyt dużo w jednym miejscu, czyli tutaj mogę się o tym pożegnać.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
A, no jest skrzynka, no w każdej chacie jest skrzynka standardowo. Wow.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
<laughs>
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Aj, czemu tego nie zrobiłem wcześniej, naprawdę.
Ludzie zawsze gadają.
Czyli raz, dwa, trzy, cztery.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
A, no i bez strat.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Dużo sera i bryłki rudy, ale to bardzo znikoma ilość.
Ludzie zawsze gadają.
Hej, ty! Co ty wyprawiasz?
Zawsze to samo. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Spokojnie, spokojnie, ja tutaj nic zarobię. Tripler, kopacz, gdzie są ci włóczędzy?
Może... Mam już dosyć.
Było tych kilka włócze.
Wątpię, żeby to... Powinieneś wierzyć we wszystko.
A też mi się zdawało, że chyba z nimi coś tam rozmawiałem. Czyli w lewo, w lewo.
To nie było zbyt mądre.
Trzy razy w lewo i w prawo.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Zapewne masz rację.
Musimy wczytać. Niestety zbyt dużo strat.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Okej. Raz, dwa, trzy. No, przynajmniej będziemy teraz przygotowani na jakieś tam walki.
Myślałem, że to się w nic nie pakować. No czemu?
<laughs> Dzban. W sumie dzban tam swoją cenę był warty.
Myślałem, że to...
Potem będę musiał to wszystko posprzedawać.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Oj, to też będzie sporo zabawy.
Lepiej się w nic nie pakować.
Jeszcze tutaj skrzynka, jest skrzynka tutaj naprzeciwko, ale tutaj nie ma możliwości zbytnio, żebym...
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. Zapewne masz rację.
Dobra. Nie ma problemu, udało się nam dostać. A jeszcze nowy obóz, w ogóle obóz sekty możemy tak jeszcze pookradać, nie?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Też trzy razy w lewo będzie i w prawo. Ale za zbyt mało cenny, żeby pozwolić sobie na utratę takiej ilości wytrychów.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
No to jest dziwne, dobra. Raz, dwa, trzy. I wszystko.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To się nawet nie pyta, jak się daje po 10 sztuk, to się daje AWD, raczej AD.
Hej, ty!
Już dosyć tej paplaniny.
Czego tu
Tutaj się nie dostaniemy za cholerę. Herek, Bloodwyn, Bloodwyn.
Miło cię widzieć, przyjacielu. No i jak tam z twoim wsparciem finansowym? Wciąż zalegasz z 10 bryłkami rudy.
Nie będę ci więcej płacił. Dość już ode mnie dostałeś.
Zawiodłem się na tobie. Taki z ciebie przyjaciel? Dobrze, jak sobie chcesz. Od tej pory sam dbaj o siebie. Ja umywam ręce.
Bez obawy, jakoś sobie poradzę bez twojej pomocy.
To się dopiero okaże.
<laughs>
Do zobaczenia.
Trzymaj się, kolego.
Trzymaj się, kolego. Nie, no i teraz powinny się uaktywnić kilka zadań właśnie.
Zaczekaj. Słyszałem, że gadałeś z Bloodwynem.
A co? Czego chcesz?
Niezły z ciebie gość. Niewielu ma tyle odwagi, żeby mu podskoczyć. A to oznacza, że teraz my wszyscy będziemy musieli płacić twoją dolę. Postaram się, żebyś o tym pamiętał, gdy Bloodwyn znowu poprosi cię o datek.
Dobra, wygrałeś!
Schowaj
Okej.
Facet ma dość.
Nie ma problemu, nie ma problemu. A przy okazji dajesz mi tutaj...
Od razu wiedziałem, że będą.
No.
Może?
Jakiś tam miecz swoją cenę jest warty.
Mam już dość tej paplaniny.
Czasem się te miecze bugują, jak tak zauważam.
Nie mój problem.
A to nie tylko teraz z Bloodwynem, ogólnie tak jest.
Zapewne masz rację.
Czekaj, lepiej się w nic...
Jeez. W ogóle oni tak patrzą na siebie, po prostu spojrzenie kobry.
Jeszcze pożałujesz. Znów szukasz kłopotu? Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Myślisz, że taki twardziel z ciebie? Może spróbujesz szczęścia ze mną?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Chcesz dostać w czapę?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Cóż, nasz klient, nasz pan.
Schowaj
Dobra!
No i po facecie! Musisz uważać na...
Aha, spoko.
Po co?
Hej ty! Słyszałem, że nie chcesz płacić Bloodwynowi za ochronę.
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec, Bloodwyn zapłacił paru ludziom, żeby cię załatwili. Widziałem, jak rozmawiał z paroma osobami, na przykład z tamtym gościem Herekiem. Bóg wie, kogo jeszcze wynajął.
Jeśli chodzi o Hereka, to twoje ostrzeżenie jest nieco spóźnione.
Na pewno rozmawiał z kimś jeszcze. Możesz mi wierzyć, uważaj na siebie.
Jeszcze pożałujesz.
Co wiesz o zabójstwie Neka? Co ja? Ja nic nie wiem. Podejrzewam, że to zły. Potrzebuję na niego dowodów. Ja niezbyt rozumiem. To był zły, masz rację. Dlaczego nie zgłosiłeś się do tego Torusowi? To proste, zły wynajął się patrzy, jeżeli coś powiemy, zabiją nas. Kto jeszcze o tym wie? Poza mną tylko Kai i Triple. Błagam, nie mów nikomu, wiem, że trzeba było nic nie mówić. Nie martw się, nic się nie stanie. Mhm. I co, ty będziesz za...
Znów?
Aha. Dobra, no to tak trochę... No i dalej nie potrafię znaleźć tych kopaczy, naprawdę. On się tutaj na mnie patrzy, no nie mogę zbytnio. No nie mam opcji, ale tą skrzynkę mogę sobie pozwolić, żeby ją otworzyć w tym odcinku. I popatrzcie, prawie 13 godzin. Też? Raz, dwa, trzy... Cztery razy w prawo? No, no, no. Ale tutaj są już takie bardziej wartościowe rzeczy. Tutaj warto sobie wczytać i to otworzyć.
A wiecie co, też muszę to nagrywać robię się na wizji z tego względu, że potem będziecie się pytali, Wiśnia, skąd masz nagle tam 2000 bryłek rudy? Przecież wcześniej miałeś 800, nie? No i właśnie dlatego wolę sobie to wszystko tutaj nagrywać powoli i wam pokazywać, jak tutaj to jak się tutaj wzbogacam, nie? Coś mi się wydaje, że tutaj nie ma nic, nie? A jest tutaj skrzynka. Dobra, no to sobie ją otworzymy. <laughs> No, otworzymy sobie ją. Dobra. Raz, dwa. Znowu raz, dwa, trzy. Dobra, to już nie ma sensu. O nie, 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 nie. Mam nadzieję, że mnie nie zauważył. 4 razy w lewo. Dziwne czasem są ten. Woda, brzytwa, no bryłki rudy dalej i smażone mięso. Kilof, no dobra. Czym więcej śmieci, tym więcej do sprzedania będzie potem, nie? Właśnie, czym więcej do sprzedania będzie potem.
Hej ty!
Ej, dobra, myślałem, że kot chciał wejść, a tutaj po prostu wiatr troszkę mi tutaj drzwi uchylił. Tutaj idzie ten strażnik, więc nie mogę teraz tutaj sobie pozwolić nagrabiać. Szakal. Kurde, jaką to masz piękną kuszę, jaką masz piękną broń. Na pewno to jest sporo wart. <laughs> Albo po prostu jest to dobre, żeby korzystać właśnie z tego. Dobra, kolejna skrzynka, kolejny ten. Serio? Aha, czyli w prawo i 3 razy w lewo, tak? No niby... No kurde, no nie trzeba zbierać wszystko. Niby to się wydaje, że to jest mało rudy, ale jeżeli się przejdzie po wszystkich chatach, nagle się okaże, że jesteśmy 700 <laughs> bryłek do przodu, nie? Nagle się tyle właśnie tak okaże, nie? <laughs> Warto się mieć nauczone te umiejętności. Kurde, i kolejny poziom pójdzie na to, żeby się wyuczyć alchemii. Właśnie, to jestem
Masz szczęście, już miałem wyklepać ci buźkę.
Dusty.
Byłem w obozie sekty i rozmawiałem z Melvinem.
Naprawdę? I co ci powiedział?
Najwyraźniej przedkłada życie w bractwie nad ciągłe zatargi ze strażnikami.
No nie, ten stary cap wyleguje się podczas gdy ja muszę tu tyrać jak wół. Już ja mu pokażę, ale nie uda mi się opuścić tego obozu.
Dlaczego nie?
Strażnicy dowiedzieli się, że zamierzam stąd odejść. Chyba za dużo o tym gadałem. Potrzebuję przynajmniej 100 bryłek rudy, żeby ich przekupić.
Szkoda, że nie ma opcji, żeby mu pomóc. Tak naprawdę.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
To jest sporo kopaczy, ale w sumie jakbym tak zalazł za ciebie,
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Mam już dość tej paplaniny.
będziesz mnie obserwował, tak? Aha, ciebie mogę pobić, przecież jestem już na tyle mocny, że...
Zapewne masz rację.
To się chyba nigdy nie skończy.
Nie, to chyba nie byłeś ty, nie?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Kopacz, kopacz. Nie ma żadnych ten...
Zapewne ma...
Gdzie oni byli, no?
Zapewne.
No po prostu się zaraz załamię, po prostu.
Myślałem, że to się skończyło już
<laughs>
Nie powinieneś
dawno temu.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Może oni nie byli jakoś tutaj, tylko byli ten... Tam dalej. Dobra, co? Bo możemy sobie tutaj z chaty skorzystać i dobrać się do tej tutejszej
Uważać na to, co mówisz przy
To nie było zbyt mądre.
skrzynki. Pewnie do tej jednej tam skrzynki także będziemy w stanie.
Musi być jednak
Czyli w raz, dwa, w lewo, w prawo, w lewo, czyli w lewo, w prawo, w lewo, w prawo.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Nie chciałbym teraz być...
Dużo wszystkiego, no.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie opłaca się. Znowu będę musiał wszystko tutaj pootwierać, a czy wczytywać i...
Pewnie masz rację.
Ciekawe, co z tymi monetami mógłbym potem zrobić, bo póki co jakoś nie zauważyłem, żeby jakieś te monety miały jakiekolwiek zastosowanie.
Wierzyć we wszystko. Niektórzy nigdy się...
Zawsze.
Nawet nie są warte jakieś tam ceny, niestety.
Pewnie masz rację.
Okej, dobra, robimy zapis i wchodzimy do tutejszej chaty.
Niektórzy nigdy się...
Kolejnej. A jeszcze w tym odcinku bym, wiecie co bym skupił?
Zawsze to samo.
Wszystkie te przepisy na jakieś tam potrawki ze ścierwojada i tak dalej.
Na niego nie można polegać.
Same ciekawości.
Tak długo jak...
Okej, w lewo, w prawo, w prawo.
Tylko zachowaj to dla siebie. Tylko zachowaj to dla siebie.
W lewo, w prawo, w prawo, w lewo.
Zapewne masz
No
Nie chciałbym teraz być w
rację.
też niby wszystko i zarazem nic.
jego skórze.
Po prostu masakracja. Dobra, otwieramy wszystko, zbieramy tutaj wszystko i idziemy dalej.
To się już więcej nie powtórzy.
Ale jak będę te śmieci sprzedawał, to
Kiedyś takie sprawy załatwiało.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
będę je po prostu chyba robił poza wizją, bo jednak
Nie chciał.
Zawsze.
wyszukanie tego wszystkiego...
Tak długo...
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
O, gdzie tu jest skrzynka?
Hej ty! Mądry chłopiec. Hej ty! Nie masz tu czego...
Dobra, dobra, spokojnie, już tutaj znalazłem.
Może?
A tutaj jest tych dwóch kopaczy, tak?
Hej ty! Mądry chłopiec.
To się już Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Hej ty!
Hej, ty!
Mądry chłopiec.
Okej, dobra, no niestety nie ma tutaj możliwości, żeby to zrobić.
Może.
Szkoda, że ciebie, frajerze, nie mogę pobić.
Ludzie zawsze gadają.
<laughs> Dobra, będę musiał się cofnąć do tutaj troszkę tam dalej, żeby nie pominąć tego dołu, nie?
Mam już.
Zejdź mi z drogi, a...
Ferret.
To nie mój problem.
Aha, dobra, no to będę musiał od tam... Aha, tutaj już otwierałem, nie?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Zapewne masz rację.
Triple ten kopacz, ale z tobą będę mógł pogadać, nie? Co wiesz o zabójstwie Neka? Niezbyt wiele. Gadaj. Nic nie muszę mówić. I tak nie mam po co żyć. Ach, co to za życie. Do niczego się nie nadaje, od kiedy zwichnąłem rękę. Straciłem szacunek nawet wśród dawnych przyjaciół. Uważają mnie za żebraka. Hej, uspokój się, nic ci nie zrobię.
Nie można polegać.
Po prostu chcę, żebyś potwierdził u Torusa, że to zły go zabił. Co? Skąd wiesz, że to zły? Mordak by mi powiedział, był świadkiem tego zabójstwa, że Torus mu nie uwierzył. Wiem, że ty wiesz, pomożesz mi? Dobra, ale najpierw pozbądź się tych siepaczy, pozabijają nas, jeśli zły trafi za kratki.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Idź już.
Ot co?
Okej, czyli najpierw będę musiał pozabijać ich siepaczy.